Yo, siemano ziomeczki, to ja z tej strony Polskiej Borek Ogórek i dzisiaj jest ze mną
Vibralux.
Vibralux.
Witam was, kurde.
Dobra.
Gościu mnie klepie.
Dobra, ja wbijam na Skywarsy! Witamy was w odcinku Skywarsów. Tak.
Gdzie ty jesteś?
Już wbiłem na Skywarsy.
Wbiłeś już?
No, ukośnik L O L O B B E.
Ej, ja mam...
Dobra. Bam, bam, param, pam. Dobra, Skywarsy i Classics. Ja pierdolę.
Widzę cię.
To? A ja nic.
Chyba cię widzę. A nie, nie widzę cię.
A wiesz co ja widzę? O, dobra, jestem. Wiesz co, miałem jakiegoś opieczonki, mi się nie zada. Dobra, bijamy!
Dobra. No ja wbiłem.
Ja też. Widzisz mnie?
Ale nie. Chyba cię nie widzę.
Takie balony są.
Nie macie.
Balony.
Nie.
No i ciul, ale ja mam zajebistą ludzie, ziomeczki, no. Zajebistą taktykę na Skywarsy. A, wy ją znacie już. Ale nie będziemy dziś według tej taktyki grać. Chuj wie, jak to się mówi. Dobra. Ja spykniemy sobie, nie chcę robić cięcionka, bo potem mnie to wkurza, że tak powiem. Wkurza mnie, jak muszę to wszystko obrabiać i potem nie wiem, które było do którego i muszę to patrzeć i patrzeć, takie to dobijające i nie chcę robić dużo cięcionek. Bo ten program nie ma takiego czegoś jak takie na przykład jak przy niektórych, że robi cięcie i tu trzeba wyłączyć nagranie i overhood. No i trzeba wyłączyć nagranie i... Dobra, robimy. Dobra, ziomy, jestem, już w międzyczasie sobie ponumerowałem. Nice, zajebiste itemki. Dobra, weźmiemy myląca. Crafting table też weźmiemy. Nie będziemy potem craftować crafting table. Mamy itemkę zajebiste. Bam, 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 bam.
Dobra, robimy taką osłonkę antyintruzową. Dobra, teraz robimy coś takiego. I tu będzie złoto. Tak, ładnie. Kujemy to i kurwa mać. Ja pierdolę, ujebali mnie. Kurwa mać. Dobra, ja sobie parkura poprzechodzę. Jesteś Wibroal?
No, jestem tutaj, widzę cię. Ja go przejdę za jednym razem.
No ta, a ja nie.
No kurde, już spadłem.
<laughs> To już nie jest jeden raz. Aj, przechodzimy parkura. Zawsze chciałem te fajerwerki tam wywalić.
Ja już tam byłem chyba z 5 razy.
Ta? A ja ani razu. Dobra, spierdalaj.
Gdzie ty jesteś, a tu? No fuck, nacisnąłem przez shift.
Dobra. Tamtędy czy tędy? Uj, którędy ten ziom pójdzie? To ja idę tędy i jebać to. Kurwa mać, no jebłem w dół. Chuj, dobra.
Dobra, chodź na Skyblock.
3, 8.
Raz, dwa, trzy. No jesteś, bo cię widzę.
Dobra. Cięcie. Dobra, ziomy.
To i tak i przegrasz wtedy.
Nie, zobaczysz, co zrobię. Właśnie, no, zioma. Nasz plan. Weźmiemy crafting table. Mam nowy pomysł. Jaki, co zrobimy. Raz już mi się udał, więc tak i tak. Kurwa.
Idę pocisnąć gościa na środku chyba.
Co? To ja jestem na środku.
To w ciebie strzelam?
No, nie wal we mnie.
Nie.
Nie wal we mnie.
No to nie ty.
No nie, kurwa, wcale i w ogóle. Dobra, cień. Dobra, ziomy, ja tu jestem i nie będziemy się chować po kątach jakoś. No mam już plan, co i jak zrobić. Mam wiaderko wody, fuck you. Nie mam wiadra wody, ale nie będziemy się chować po kątach. Mam nadzieję, że nam się uda to wygrać. Mamy to. Mamy tu crafting table. By my sobie łuczek skraftowali. Nie będziemy się chować, a może będziemy. Ktoś do mnie znowu pisze. Jakiś pedofil.
Dobra, robimy barykadkę.
Dobra, ja se skraftuję mieczyk.
Dobra, ziomku, mam tu crafting box. Craft box, a nie mam niestety. Tak, ale co mi z tego? Z tych, ale to nic. Postawimy go tutaj. Tak. What?
Bum.
What? Chyba ktoś do mnie snajprzy.
Co?
Dobra, te zbrojki damy tutaj, tak, ułożymy mieczyki pod nimi. To nam niepotrzebne. O, jest!
Kurde.
Ej, miałem jakiś lagi man, nie?
No, a ja spadłem z mapy.
To. Dobra, robimy takie coś. Nazywa się to barykadka. To weźmiemy, wyciągniemy. To też wyciągniemy. I to wyciągniemy. I... Ty, o tym to ja nie wiedziałem. Spoko. Mamy jakieś, czekaj, co to są?
No wygrasz to albo czekam.
Ta? No, a już wygrywam.
No. To szybko.
Kto to tak do mnie napisują ktoś? Ja pierdolę. Przepraszam was, ziomy, za to. Ja pierdolę. Kto to? Jakiś zjebus Maximus. Fucking. O, następna skrzynka. Ja pierdolę. Kurde, do góry, do góry, do góry. Fuck you. Dobra, jest.
No chodź.
Czekaj, ja tu gram, nie? Dobra. Tam wylejemy sobie lawę. Może tam. Coś takiego. A może jeszcze wyżej. No dobra, jestem.
No to chodź.
Wbijaj.
Czekaj, czekaj, nie, nie wchodź.
No.
Coś ci pokażę, tylko nie skakuj. Patrz.
Co? No to znam.
Dobra, skoczyłem. Nie wskoczyłem.
Ale ja skoczyłem.
No fuck, nie doszłem.
Kacper, jak? T. Kto team? Bez bicia.
Weź wyjdź z areny.
T.
Jeszcze raz wejdź.
Spierdalaj. To tu może się sprawdzić moja zajebista taktyka.
Albo chodź na Survival Games, o.
No to teraz jak zaczynam grać, pierw to mnie namawia do tego, zaczynam nagrywać, no to ten to, no weź się opie zdecyduj.
No to weź jeszcze raz zacznij nagrywać i teraz nagrywamy Survival Games.
Weź się w łeb puknij, kolego.
What the fuck. Zbugowało mnie w ścianie.
No i chuj ci w dupę. Jest, jest, jest. Ja pierdolę. Kurwa, zbagowało mnie. A, jeszcze raz taki myk. No, no, no. Zobaczysz na nagraniu, co ja tu zrobiłem. Zobaczysz na nagraniu. Zobaczę, zobaczę, zobaczę na nagraniu, bo nagranie jest wszystko.
A nie oglądam twoich filmików ostatnio.
O ty chujasie. To u ciebie się tam śmieje jak kaczka.
Nie wiem. What the fuck?
C. Kto?
Złote jabłko.
Team! Team pizdę. Kto team?
Co tak się śmieje? Dziwnie.
Patrz, ziomy. Dobra, ziomeczki, jak to wygląda w takim czymś siedzieć, ja pierdolę. To by było na koniec w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to ja nazywam się Polski Burek Ogórek i mam nadzieję, że wam się to podoba bardzo. I chcecie więcej filmików, zostaw łapę w górę. Ja nazywam się Polski Burek, narka i cześć.
No what the fuck?